Krótkie, ostatnie pytanie, bardzo proszę.
Kozłowska Marzena, Polska Agencja Prasowa. Panie premierze, chciałam zapytać o pana wystąpienie w Strasburgu. To jest takie pytanie, troszkę prośba o to, żeby pan zechciał zdradzić, jakie może wątki, tezy będzie chciał pan zawrzeć w tym wystąpieniu i czy też możemy się spodziewać jakiegoś apelu, przesłania do przywódców europejskich, do Europy w tym trudnym czasie kryzysu.
Przemówienie będzie wiekopomne i przełomowe. Nie no, oczywiście sam się też trochę śmiałem z siebie, także żebyście nie sądzili, że mi odbiło.
Dziękujemy bardzo.
Znaczy, no, nie no, nie opowiem, nie będę tu wygłaszał przemówienia, które wygłoszę za 24 godziny w Strasburgu, nie? To, bo to byłoby takie...
Zapraszamy do Strasburga.
To odrobinę cierpliwości, mam nadzieję, że z częścią z Państwa się tam zobaczę. Tak? Lecicie z nami do Strasburga?
Niektórzy. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Nie lecą.
Pani redaktor akurat nie leci, ale...
Dziękuję, do widzenia.